Dzień dobry, szczęść Boże. Już za tydzień dwudziestego dziewiątego listopada w sobotę zaczynamy nowennę Tysiąc Zdrowaś Maryjo. Jest to nowenna odmawiana przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, która przypada oczywiście ósmego grudnia. Więc zaczynamy dwudziestego dziewiątego listopada i do siódmego grudnia włącznie mówimy codziennie, dzień po dniu Tysiąc Zdrowaś Maryjo. Oczywiście ci, którzy, którzy chcą. Ja już mówiłam, że kilka razy odmawiałam tę nowennę. Jest to e, naprawdę bardzo mocna nowenna. Jeżeli ktoś ma problem naprawdę taki, że już nie widzi wyjścia, to myślę, że ta nowenna może być dla niego wspaniałym ratunkiem. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie każdy ma cztery i pół, pięć bądź nawet sześć godzin na dzień czasu, żeby odmawiać Zdrowaś Maryjo. Więc trzeba też dobrze sobie ten czas rozplanować, zastanowić się, czy w ogóle podołamy. Oczywiście jest to możliwe, natomiast już ja mam kilka razy odmawiałam tę nowennę, więc mniej więcej wiem też, jak wygląda mój dzień, mój rytm dnia, a każdy z nas jest inny, każdy inaczej każdego życie wygląda, harmonogram dnia jest inny, więc to już niestety, jeżeli chodzi o to, czy macie jakieś pytania typu, czy podołacie, czy zdążycie, to ja na to nie odpowiem, bo tylko wy to wiecie, tak? Wy możecie to wiedzieć, ponieważ, ponieważ no tylko wy to wiecie po prostu. Ja wiem, że podołam, przynajmniej się postaram. Oczywiście wiadomo, że różne mogą być przeciwności, ale już teraz staram się tak wszystko poustawiać, żeby w dniach od dwudziestego dziewiątego listopada do siódmego grudnia nie mieć przedświątecznych porządków największych, żeby nie wyjeżdżać nigdzie, żeby no też nigdzie za bardzo nie wychodzić, no bo nie oszukujmy się, oprócz pracy i snu to właściwie na nic nie starczy czasu, tak? Więc trzeba bardzo tym czasem gospodarować oszczędnie, każdą chwilę poświęcać na modlitwę. Ale zanim jeszcze przystąpię do takich praktycznych wskazówek, to pytanie będzie pewne, zapewne wasze, skąd w ogóle ta modlitwa się wzięła? Stąd, z dzienniczka świętej Faustyny Kowalskiej, numer boczny, numer tysiąc czterysta trzynaście do tysiąc czterysta czternaście. Właściwie tysiąc czterysta trzynaście. Przepraszam, tysiąc czterysta dwanaście. Cytat. Z wielką gorliwością przygotowywałam się do obchodzenia święta Niepokalanego Poczęcia Matki Bożej. Więcej czuwałam nad skupieniem ducha i rozważałam ten jej wyłączny przywilej. To też serce moje tonęło całe w niej, dziękując Bogu za udzielenie Maryi tego wielkiego przywileju. Nie tylko przygotowywałam się przez wspólną nowennę, którą całe zgromadzenie odprawia, ale jeszcze osobiście starałam się, aby ją codziennie tysiąc razy pozdrowić, odmawiając na jej cześć tysiąc Zdrowaś Maryjo dziennie przez dziewięć dni. Już trzeci raz odprawiam taką nowennę do Matki Bożej, to jest składającą się z jednego tysiąca zdrowasiek dziennie, to jest dziewięć tysięcy pozdrowień składa się na całość tej nowenny. Jednak pomimo, że ją odprawiłam już trzy razy w życiu, to jest dwa razy przy obowiązku i w niczym nie uroniłam swoim obowiązkom, spełniając je najdoskonalej i także poza ćwiczeniami, to jest, że ani na mszy świętej, ani na benedykcji nie odmawiałam onych zdrowasiek. A raz odprawiłam taką nowennę, kiedy leżałam w szpitalu.
Dla chcącego nic trudnego. Poza rekreacją modliłam się i pracowałam. W dniach tych nie wymówiłam ani jednego słowa niekoniecznie potrzebnego. Chociaż muszę przyznać, że ta sprawa wymaga dość dużo uwagi i wysiłku, ale dla uczczenia Niepokalanej nie ma nic za wiele. To jest najważniejsze, uczcić Niepokalaną. To, że jest Niepokalanie poczęta. Nasze prośby też są ważne, ale nie są najważniejsze. Więc jak już sobie odpowiemy na pytanie, czy w ogóle podołamy, czy możemy, bo może jest tak, że ta modlitwa akurat teraz nam się nie uda, ale to wiecie, jest, jest mnóstwo innych modlitw. Jeżeli ktoś nie, nie zdoła, zawsze jest nowenna pompejańska, nowenna do Matki Bożej rozwiązującej węzły, czy po prostu odmawianie różańca chociaż w jednej części na dzień. To nie ma większego znaczenia, ile wkładamy w to może czasu, trudu, ale przede wszystkim, czy odmawiamy to z pobożnością, z miłością, z wiarą, z nadzieją. Jeżeli już wiemy, że znajdziemy ten czas, to musimy się do niego odpowiednio przygotować. Więc każda sekunda od rana musimy odmawiać, zacząć odmawiać zdrowaśki. Bierzemy taką karteczkę i piszemy. Ja sobie piszę kolejno daty i jeden to jest pięćdziesiąt Zdrowaś Maryjo, ponieważ ja sobie zrobiłam, jak widzicie, robię różańce i dla siebie samej wykonałam taki różaniec z wizerunkiem nawet Maryi Niepokalanej, jak widać. I on to jest taki różaniec, który ma tylko pięć dziesiątek. Nie ma tutaj tego, czyli wierzę w Boga, Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo. Same tylko zdrowaśki, nie ma Ojcze Nasz, nie ma nic. Same Zdrowaś Maryjo. Ponieważ tę nowennę odmawia się tak. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. I po prostu mówimy. Bez żadnych ceregieli, ja tylko na sam początku pierwszego dnia mówię, że w tym roku będę się modliła w tej intencji, aby mm, przyszły rok był dobry, żeby nic złego się nie działo, żeby udało mi się zrealizować moje plany. Mówię ten, tę nowennę w intencji po prostu przyszłego roku, żeby wszystko było dobrze. Mówię tylko raz pierwszego dnia, a potem po prostu mówię, ponieważ naprawdę jak się mówi te tysiąc zdrowasiek, to nawet powiem szczerze, fizycznie jest trudno. Głos czasami już pod koniec nowenny będzie wam wysiadał. To od razu ostrzegam, więc to wielomówstwo po prostu należy przede wszystkim odmawiać Zdrowaś Maryjo. Już nie mówię próśb, nie mówię nic innego, tylko po prostu Zdrowaś Maryjo. Oczywiście odmawiam też inne modlitwy, takie jak Tajemnica Szczęścia i te inne, ale naprawdę może być ciężko. To nie jest tak, że was straszę, tylko po prostu chcę uprzedzić, żeby nie było potem, że, że nie wiedzieliście albo że porywacie się z motyką na słońce. Ja też nagrałam. Mam dwa albo trzy takie nagrania, takich właśnie jedno nagranie to pięćdziesiąt zdrowasiek, więc ktoś może na przykład z niego skorzystać i w międzyczasie, jak będzie gdzieś tam jechał, gdzieś szedł sobie na spacer, może odsłuchiwać tego, co ja nagrałam, tylko ja mówię, jak słychać dość szybko, więc nie wiem, czy takie tempo wam będzie odpowiadać. Natomiast, tak jak mówiłam, cztery i pół, pięć, nawet sześć godzin na dzień to zajmie, więc to jest też bardzo dużo mm, czasu, to też pochłania. Codziennie, dzień w dzień przez dziewięć dni. Więc naprawdę jest, zostało tydzień czasu, więc już najwyższa pora już sobie zacząć to rozplanowywać, mówić domownikom, znajomym, że no niestety trochę będziemy wyłączeni z życia na ten czas.
Mm. Pisać sobie, tak jak mówiłam, jeżeli ktoś chce, może, mogę wykonać dla Was taki specjalny różaniec w tym tygodniu. Myślę, że zdążę, dam radę. Proponuję z jakichś najtańszych koralików, żeby to, wiecie, żeby po prostu obniżyć koszt, bo to jest tylko na dziewięć dni. Ja też zrobiłam z jakichś tam najzwyklejszych sobie, z tańszych. I po prostu w ten sposób wymodlić morze łask i oczywiście uczcić Maryję Niepokalanie Poczętą, bo to jest najważniejsze. Nie możemy traktować modlitwy tylko jako jakiegoś automatu, że odmówimy i nam się coś należy. Nie, nie należy nam się. To wszystko zależy oczywiście od Boga, od Matki Bożej, czy nam to dadzą, ale oczywiście, jeżeli mówimy z wiarą, nadzieją, miłością, to trwamy, wierzymy, że dostaniemy to, co się modlimy, czy dla nas, czy dla naszych bliskich, bo często przecież mówimy te nowenny modlitwy nie tylko w naszych intencjach, ale także w intencjach bliskich nam osób, w ich intencji, żeby coś dobrego się zadziało, bo pamiętajcie, że intencja może być tylko dobra, nie zła. Pewnie będziecie mieli jeszcze jakieś pytania, pewnie o czymś zapomniałam powiedzieć. Ja w, tutaj w opisie filmu zamieszczę linki do tych mm, zeszłorocznych y, pięćdziesiąt Zdrowaś Maryjo. To są takie bloki pięćdziesiąt Zdrowaś Maryjo, więc jeżeli ktoś chce, to może sobie odmówić. Oczywiście to nie jest tak, że musimy odmawiać tylko na kolanach, możemy odmawiać też, jak będziemy gdzieś jechali, gdzieś szli, coś robili w domu. Oczywiście coś, co nie pochłania nas intelektualnie, tak? Czyli na przykład, broń Boże, podczas oglądania telewizji, tak? Po prostu jeżeli na przykład, nie wiem, myjemy naczynia, sprzątamy, nie wiem, grabiemy liście, coś w tym stylu. To, to jest właśnie dobre, ponieważ no, tyle godzin na kolanach może być ciężko. Nawet mi, ja pamiętam, że w pierwszym roku odmawiałam tę nowennę na kolanach, to po prostu ledwo żyłam, byłam cała bolała. Więc może niekoniecznie musi być na kolanach. Oczywiście, jeżeli ktoś da radę, to oczywiście byłoby super, ale no może być po prostu ciężko. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to bardzo Was proszę. Nie wiem, czy jeszcze jakiś film zamieszczę, może dzień przed, dwa dni przed, nie wiem, zobaczę jeszcze, bo jeszcze ten cykl Ojców Dolindo jest równolegle. Mm, więc, więc łatwo nie jest, łatwo nie będzie, ale myślę, że damy radę, jak powiedziała siostra Faustyna, święta siostra Faustyna Kowalska, dla chcącego nic trudnego. To na tyle. Pięknej soboty, pięknego, błogosławionego weekendu. Szczęść Boże!